Witam wszystkich. Nierównej walki z żukiem ciąg dalszy. Dzisiaj na tapecie były hamulce. Chciałem to już skończyć. Było nas dwóch. Miałem pomocnika przez chwilę, więc udało się to zrobić. Jest ok. Hamulce są już po regulacji. Teraz widać, że pedał hamulca wciskając ręką, wiadomo, w zasadzie dwa trzy centymetry on już jest twardy. Zbiorniczek hamulcowy zamontowany. Nie wiem, czy oryginalny taki miałem, ale myślę, że żuk się nie będzie, nie obrazi, jak, jak będzie jeździł na zbiorniczku hamulcowym z malucha. Wszystko pasuje, płyn zalany, układ wyczyszczony. Wstępnie, jak ten płyn tam trochę posiedzi i jeszcze się to ode-, odgryzie, można tak powiedzieć, to jeszcze raz to będzie płukane. Niemniej jednak już pójdzie to, myślę, gładko, bo to nie będzie już zapowietrzone. Hamulce po regulacji, wszystkie szczęki poregulowane. Oczywiście tak na zicher, żeby było, to pasowałoby teraz zrobić dwieście trzysta kilometrów, żeby te szczęki się ułożyły, dotarły do bębnów i jeszcze raz ewentualnie skorygować, ale to już, to już później. Silnik, no co, zaczął się składać silnik, korbowodów nadal nie ma, ale to co można. Wał siedzi, jak widać się kręci nawet. Rozrząd, <laughs> rozrząd, wielkie słowo, rozrząd, no raptem dwa koła, no ale mimo wszystko to jest złożone. Co się dało, więcej już niestety złożyć się bez korbowodów nie da. No oczywiście może prócz podstawy oleju jeszcze można to jutro przykręcić, ale to, to jutro. Głowica tam leży na gotowo. Dzisiaj te uszczelniacze wymienione, zrobione tak jak trzeba. Jak to wyszło? No nie, nie ograłem tego, nic nie zrobiłem. Może mi się uda pokazać, że tam, tam gdzieś daleko pod tymi... Eh, nic nie widać. Dobra, nieważne. Musicie wierzyć na słowo. Są tam wepchane te uszczelniacze. I co jeszcze? No nic, plan dalszy, składanie silnika. Aha, zapomniałbym o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Zbiornik paliwa nowy siedzi na miejscu.
Jeszcze zostało zamontować tam tego smoka, czujnik, ale śruby jakie tam udało się wykręcić. Nie będziemy starych śrub, po prostu trzeba jechać gdzieś do, do jakiegoś marketu, kupić nowe śruby, skręcić to tak jak powinno być. No i co? No i, i chyba tyle, nic mi do głowy nie przychodzi. Zeszedł cały dzień w zasadzie na takimi pierdołami. Może nie pierdołami, ale, ale zeszedł znowu kolejny dzień. Jeszcze ten alternator, bo w sumie koło już mam, koło już mam pasowe założone, więc jakby wrzucił pompę wody, bo ją też już można zamontować, to by się można zastanowić nad tym alternatorem, jaki on tu będzie. Znaczy myślę, że wiem jaki będzie, ale jak go zamocować, no sposobem, czy będzie przeróbka jakaś uchwytu, czy ten uchwyt wykorzystam, nie wiem. To już jak będzie alternator, będzie dorobione do alternatora koło, będzie wiadomo jak go zdystansować, ustawić, to się będę tym martwił. No i tyle. Dzisiaj już mi się nie chce nawet gadać po całym dniu. Wał się kręci. Przyjdą korby, przyjdą pierścienie. Będziemy zamykać pomału silnik. Ojej. Tyle chyba na dzisiaj.